Szybkie, minimalistyczne oko. Bronzerkiem <clears throat> na górnej powiece robimy sobie, żeby schować troszkę opadającą powiekę nad załamaniem i potem rozświetlacz na ruchomej powiece. Możesz to zrobić paluchem, możesz to zrobić pędzelkiem. Teraz paluszkiem róż w kącikach, a do tego dojdzie jeszcze granatowa konturóweczka. O, tu poprawiamy jeszcze w lustereczku, żeby fajnie się wszystko mieniło i takie oko będzie świeże i fajnie wyglądające. I do tego granatowa konturóweczka na górnej powiece wzdłuż linii rzęs i na 1/3 dolnej. I teraz pędzelek do tego, którym rozetrę sobie wszystko wzdłuż linii rzęs i będzie taka delikatna granatowa poświata. Fenomenalnie to wygląda, fajnie ożywia oko. Małe popraweczki i drugie oczko tak samo. Bez wysiłku, szybko to zrobisz. Zobacz, mi bardzo krótko to zajęło, a wyjdziesz i będziesz fajnie się czuła z takim makijażem oka. No teraz tutaj jeszcze dół, tusz na rzęsy i oko umalowane. <laughs> Miłej zabawy. Napisz w komentarzu, co sądzisz o takim makijażu.